Green, green, green.
Już kurwa sieroty nie umią wystartować, no ja
You've got wheel damage.
Rozwali mi samochód.
O kurwa, chłopie, do chuja! Ty kurwa kretynie jebany, weź wypierdalaj, co za kurwa idiota jebany. Jeszcze mi X na 4.
Jaką Hondę? Zardzewiałą, kurwa, jaka może być Honda? To gówna, kurwa, co pierdolone. Podniecacie się tymi Hondami, kurwa, jakby było czym.
Pets are home, but they don't let pets in.
Clear.
Kurwy
Jebane.
No
No weź wypierdalaj ode mnie, no do chuja pana!
For him to come, but don't wanna text him. What is this dealer? Taking a piss.
Left side. Still there. Keep to the right. Clear.
Za kurwa ta zajeb...
They say the course.
pierdolona kurwa miejsce pierdolone chuju zostaw.
To slow down, up the time gain. Left side. Right side. Clear on the right.
Kurwo!
They say you cut the course. Try to slow down and get up the time gain.
Który mnie tak podbił?
Behind.
O. Zobaczcie, jeszcze kurwa musiał we mnie trafić. No ostatni, kurwa, który jechał.
Co do kurwy nędzy. O. Zajebiście, kurwa!
O, czekaj, bo to się dzieje. Dzieje się.
Left side, you're in the middle.
Ale poszedł.
Clear right. You're clear left.
Który to tak przeciągnął bieg?
Ale przejechałem między nimi, ale kurwa pięknie.
On your right.
Ja pierdolę, no jedź wolniej jeszcze, kurwa! Co za łeb pierdolony. O, jeszcze przedni zderzak mi odpadł.
We got damage on the front end.
Kurwa!
Car left. Hold your line. Clear left.
Kurwa się to ślizga. Pnij mnie, Kuki, kurwa, nie wyprzedzaj.
Car left. Still there. Clear left.
Kurwa, Kuki.
Car right. Clear right.
Kuki współpracuje jak werbowy z Gandzią.
No i co się stało, Kuki, kurwa?
Left side. Clear. Car right. Clear on the right.
O za kurwa debil pierdolony.
Dobra, dawaj drafta. Tylko nie hamuj mi. Oho! Nie.
No zobacz chłopa, no zobacz, jak on zajeżdża mi drogę, no. Już jadę, kurwa. Kurwa i nie wyprzedza, no. Nie ma miejsca. Chuj. A pierdolę, no zobacz, jaki mi zrobili, kurwa, ten! No i jak ja im teraz ich wyprzedzić do chuja, jak stanęli we trzech, kurwa, tu. Puszczać mnie to, kurwa, bo ja jadę, wyjebane mam was. Głupi jebany.
Got a car stopped ahead. Got a slow car on the left. Got a slow car on the left. Left side.
No kurwo jebana!
Too many incident points.
Widzieliście skurwysyna jebanego? To jest chuj, to jest report. Jebana szmata, kurwa.
O, i wyprzedził nawet. O. No i chuj, Manu poszedł na grzyby. Teraz mu trzeba uciec. O chuj, no to uciekłem, kurwa. Dzięki. Zajebałeś.
Ile już mam, kurwa? 10 x-ów? Jebane w dupę, kurwa. Zaczęło się od tamtego pojeba pierdolonego. Następny, kurwa. No jebana szmata! Jebana kurwo pierdolona!
What is this dealer? Taking a piss, I've been standing here for 30 mins.